Cześć. Pokażę Wam dzisiaj moją kolekcję, czy nie kolekcję, a moje ulubione pet shopy. Większość to podróbki, więc widzicie, ekstra. Na przykład moja maskotka jest w bardzo błaganym stanie. Patrzcie na ten ogon, na to ciało. Ale chociaż ma złamaną obrożkę. A więc okej, za chwilę Wam pokażę. To jest mój ulubiony pet shop, ale to nie jest w skali od 1 do 10, tylko do tego pet shopa dostałam od siostry. Jest ładny. I moja koleżanka bardzo za nim szaleje. Cały czas mówi, a czy byś mogła mi dać to? Pokażę wam taką scenkę. Chwila. To jestem ja, jakby co? To moja koleżanka. Jezu. Ale no. Nani, mogłabyś by mi dać Pet To potrzeba weź, bo mi się tak się podoba. Pewnie. No nie, daj coś w zamian. No to masz tego. A to podróbka, kurczę, z Chin. Jakaś inna. No to oryginał. Oryginał. Nie nabierzesz mnie. No właśnie. Co? I właśnie wam pokazałam mojego drugiego. Znaczy mojego trzeciego, bo moja maskotka też jest fajna. Chwila. Tutaj jest różtok. I to jest jedyny taki, jakiego mam. On ma helikopter. Mnie to wkurza. Następna jest zebra. Miałam na nią kiedyś wazę, ale zostawiam za free od tej koleżanki z kasy. Tu ma jakąś jedną rzecz, ale tak to jest dobre. Później mamy jamniczka, który się pojawił też w moim odcinku Hotel. On jest piękny. Mamy też tego, tą świnkę. To tata zamówił mi. Jest piękna. A tu kotek. Piękny jest ten kotek. Nie wiem, co o nim powiedzieć. A z dodatków to mam taką klatkę, w którą się mieści różne rzeczy. Różne rzeczy.
Pianino. To muszę coś dodawać. Pianino. Co to tam jest? Krzesło. Uj. Oraz legowisko. I chwila. I sorry, jeśli mnie nie było słychać. Bo nie słychać. Bo po prostu bardzo po cichu mówię. Ale teraz trochę głośniej. I też bardzo często robię customy. Znaczy, nie z takich figurek jak na przykład ta moja, tylko z takich gazetkowych. I ostatnio się wkręciłam i zrobiłam dwie. Pokażę jedną. Będzie o tym osobny odcinek. Chwila. Chwilkę. I to na przykład jest i to jest na przykład truskawka. Tak nazywam tego pet shopa. I tu ma taką pleśń, bo się farba nie chciała utrzymać. Ale według mnie ładnie wygląda. I baju. I też jak coś, to piszcie w komentarzach, ale wątpię, bo może będzie dla YouTube Kids. Ilu, nere, elo siemanera.